Jeśli doceniasz moją pracę i lubisz materiały na CamboLife, to możesz mnie wspomóc, zostawiając łapkę do góry, subskrypcję oraz komentarz pod każdym filmem. Witam, witam ponownie. U nas się taki ruch zrobił, że już tu obok z farmy był Khmer z żoną i z synem. Teraz kolejny Khmer przyszedł i mówi, że ma 500 kokosów. Także się kręci interes. Tutaj im pokazuję oleje. Cieszą się. Ja też się cieszę. Przywożą fajne kokosy. Wszystko się kręci.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
Jest całkiem dobrze. Nowe kokosy. My już dalsza część dnia, czyli frezowanie, prasowanie. Teraz jesteśmy tutaj przy prasie. Sebastian tutaj wrzuca. No, od jakiegoś czasu stabilnie pracuje maszyna. Jestem zadowolony. Mleko się leje. Wszystko działa. No a tutaj jeśli chodzi o olej z wczoraj, to tutaj jeszcze chyba wszystko zostało odwirowane. No już mało tego oleju tam zostało do przyfiltrowania, widzę, bo tam na górze też już nic nie ma. W każdym razie to jest słój 8-litrowy. Tyle oleju wyszło z wczoraj. No a zamówiłem też jeszcze kolejną butlę, tą z gazem i jeszcze jeden reduktor, dlatego że no musimy mieć tutaj gar podłączony, bo jednak tą obróbkę chcę robić no, w miarę szybko po filtracji oleju. Obróbka cieplna i pakowanie, a potrzebuję jeszcze też do kuchenki, tam gdzie gotujemy wodę właśnie do mleka, a jest jeszcze dodatkowo podgrzewacz do wody, do mycia właśnie rzeczy po oleju, także no minimum 3 butle i Michał akurat tam jechał do Kampot i też coś napełniać butle i ma mi wziąć ze sobą, także spoko. Jeszcze Trochę tutaj udoskonaleń trzeba zrobić. Tablica się przydaje, jest gdzie kokosy rozpisywać. Dzisiaj mamy troszkę opóźnienie, no ale 3 dostawy kokosów łącznie będzie no około 800 kokosów, także też jak widzicie mniejsze, większe, a nawet co niektóre po prostu duże i to też jeśli chodzi o cenę ma znaczenie. Także tutaj po kmersku żeśmy troszkę podokładali. Myślałem, że ten... O, coś tam się już wylało. Wydaje mi się, że jakiś... A może je tak ścisnęło tam z dołu. Chociaż wątpię. No, aczkolwiek parę kilogramów jest. Myślałem, że będzie ten tutaj kosz, że tak powiem, dobry, ale no przydałby się ze 2 razy większy i minimum 2, jak się okazuje. Bo jak tak farmerzy zaczną przyjeżdżać, to będzie grubo. W każdym razie tak wygląda moja stopa, a te kokosy są o takiej wielkości, brązowawe, takie jak potrzebujemy, takie jak lubię. Ogólnie wyglądają dosyć dobrze. Taki mają odcień, ja nie widzę tu jakichś, żeby jakieś były nadpsute czy coś. Nieźle to wygląda, nieźle. Godzina trzecia, dzisiaj troszkę mieliśmy opóźnienie, bo też były dostawy, ale już skończyliśmy prasować. Sebastian, 100 kokosów dzisiaj? Setka była, tak? Kokosów stuwa. Sebastian jak zwykle zdziwiony, jakby w ogóle dzisiaj <laughs> kokosów nie przetwarzał. No, a to... Ile? 90? 90, no ale to też były w tym większe zapewne. Z tego co widziałem, także tutaj dzisiejsze dostawy, no na razie nam na parę dni starczy, aczkolwiek jak już fama się rozniosła, że jest tutaj taki świr, co robi olej kokosowy, świr jeden z drugim, to nie zdziwiłbym się, jakby więcej farmerów z kokosami przyjechało. No ale postanowimy się wszystkich zadowolić, od wszystkich przyjąć kokosy, bo dlaczego by nie. Jeśli chodzi tutaj o nastaw z dzisiaj, to tutaj mamy 90 przed chwilą omawianych kokosów. Już nastaw na fermentację jest włożony. No, jutro rano, tak jak dzisiaj powinno być już gotowe, a tak jak tutaj widzicie już mamy olej przefiltrowany do obróbki cieplnej.
Także no myślę, że piękny, klarowny. Tu już mamy też popakowany już do oklejania. Powoli jakoś się staramy tak to robić, żeby tutaj nigdzie się nic nie gromadziło, bo tutaj na przykład pod stołem fajne miejsce, na przykład z całego tygodnia, chociaż to zależy przy jakiej produkcji, ale te butelki są ciężkie, 250 ml oleju i 250 gram gdzieś leży butelka, także pół kilo, 100 butelek 50 kilo, także to nie jest małe, a na pewno tutaj wejdzie dużo więcej niż stówka. Także tak to wygląda. Wrota zamykam. Wrota mam ponumerowane specjalnie, bo to tak jak mówiłem, ten regał cały nie był pospawany jakoś super precyzyjnie, dlatego też całe pomieszczenie nie jest precyzyjne, aczkolwiek tak nam się to udało zbudować, że super to funkcjonuje i fermentacja jest jak najbardziej prawidłowa, ale myślę, że jesteśmy w stanie spokojnie tutaj po dwa na regał postawić, no powiedzmy ta stówka wchodzi w to wiadro kokosów, przynajmniej takich, co przerabiamy obecnie, także teoretycznie na 600 litrów moglibyśmy tutaj wstawić 600 kokosów, przepraszam, 600 kokosów, czyli 6 wiader, myślę, że dalibyśmy radę tutaj wstawić. Jakby to działało, na pewno wentylator by chodził dużo, dużo bardziej, bo wentylacja by była potrzebna i na pewno też no, sama fermentacja, wiecie, oddaje jednak troszeczkę tej wilgoci. A tu możecie zobaczyć, jak karcher chodzi, żarówka przygasa. Sytuacja jest taka, że przyjechała butla i przyjechał reduktor. Michał mówi, że wziął mi w dobrej cenie taki, nie wiem jak to określić, być może przemysłowy. Ja już odlałem olej z dzisiaj. Także tutaj mamy cały gar. Na razie jeszcze robię obróbkę w tym mniejszym, później będzie tutaj w ten gar będziemy wsadzać mniejszy, w którym teraz gotujemy wodę, ale to mniejsza z tym. Też chciałem, nie chciałem tego dużego gara, bo chciałem tam jeszcze, żeby on tam parę razy w nim zagotować, bo wiecie, ten finalny produkt, olej. W każdym razie Michał kupił taki reduktor w dobrej cenie, ale tak jak mówiłem, taki on bardziej przemysłowy jest. No ale <laughs> pali prawie jak tundra. Zobaczcie, delikatnie tutaj ruszę.
Także jak widzicie, moc jest straszna. No tak poza tym co, no profesjonalny sprzęt. Można powiedzieć, że do oleju już mamy gary z nierdzewki, termometry. Powoli nam się to jakoś wszystko układa. Teraz bardzo, bardzo dużo wiadomości mam, wiecie, płatne reklamy zacząłem wrzucać z naszej strony Cocosabay, bo tak naprawdę Cocosabay jest to brand pod kokosy, pod naszą spółką smarteco. A co spółka smarteco jeszcze będzie w przyszłości robiła, to się okaże. Powoli kończy się <clears throat> dzisiejszy dzień. Wszystko zgodnie z planem. Kokosy sprasowane. 3 dostawy odebrane. Teraz jeszcze tam w pomieszczeniu obróbkę cieplną, tam jakieś około 9-10 litrów oleju robię, żeby to na jutro wystygło, żeby pani mogła sobie z rana to w butelki porozlewać. No a dzisiaj też jak była dostawa, to tak tych największych kokosów przyszło chyba tam z 7 i nie wiem, ale chyba wszystkie dziadek zabrał. Też chłopaki widziałem, coś Sebastian mówi, że chłopaki je potem gdzieś tam przynosili, ale prawdopodobnie z tych właśnie takich kokosów, z tych dużych, dziadek to pewnie będzie nowe drzewa robił. Nie wiem, jak to się robi, ale wiem, że no wiadomo, no, kokosy spadają na ziemię i rosną. Być może jakieś warunki im trzeba dodatkowo specjalne stworzyć. W każdym razie wybrał największe, dlatego pewnie, że no genetyka z dużego kokosa powinno być ładne drzewo dające takie same kokosy teoretycznie. Kiedyś czytałem właśnie, że takim dużym błędem w Polsce było odławianie największych ryb z danych gatunków typu szczupak, sandacz, sum, no
Chodź tu, koleżko. Ale ryba. Jebaj go. Teraz, nie bój się, jebaj, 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 jebaj. Ło! Kurwa, jebaj go!
itp. W każdym razie no w momencie, kiedy się, wiecie, odłowi te największe, najmocniejsze z gatunku genetycznie ryby, no to później się nie można się spodziewać. O, tu jest genetycznie silny dzik, a tam drugi kuki. W każdym razie no później trzeba mieć na uwadze, że już tych dużych ryb genetycznie może tyle nie być, bo się po prostu to nie odbuduje, ale no niestety tak z wieloma rzeczami jest, Na świecie, że się odławia, zabija, a później się ludzie dopiero zastanawiają. Jest taki fajny film na temat właśnie oceanów. No to ponoć tu jest moja woda, moje oczko. W każdym razie no ponoć te osoby same, które rządzą kartelami narkotykowymi, to oni też rządzą właśnie tymi odławianiami, zarządzają tymi, wiecie, nie wiem jak to powiedzieć, korporacjami, które właśnie odławiają i ponoć tam nie ma żadnych, znaczy normy wiecie jakie są, tylko że nikt tego nie przestrzega. No i tak na przykład chyba tuńczyka błękitnego zostało chyba tylko 1%. No niestety. No ale jak to będzie, to będzie. Zresztą ostatnio, tak jeszcze na koniec wam dodam, że polecam kanał Hardcore Teaching. Bardzo dużo fajnych różnych materiałów, takie rzeczy, co teraz odnajdują. Słuchajcie, no to jest masakra. Cywilizacje mocno rozwinięte 24 tysiące lat temu i coraz więcej na to jest dowodów. No polecam Hardcore Teaching. Ostatnio jest taka seria bardzo ciekawa na temat różnych znalezisk z obecnych czasów. No i naprawdę mindset się może wielu osobom zmienić. A tu papaja.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Mamy gagatka. A koty gdzie?
Koko Kambo. Koko Kambo.
Także idź takie gekoniki. Chyba lubią marakuje. No dach ją tam włóż z tyłu. O, idzie. Nie reaguje. Starcie. Koko się boi. Za dużo. <laughs> O.
Koko daj teraz, koko, koko. Nie, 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 nie zostaw jaszczurkę. Zawody. Nie łapij, no co ty jesteś. Koko daj, koko daj od spodu. Koko daj od spodu. Daj koko od spodu. Pa, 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 pa. <laughs> Teraz koko daj, tu jest, tu jest. Na dole jest, na dole koko daj. Ogon urwały się szczurce.
O, ty to gryzie.
No co ty myślisz, że nie gryzie?
No idzie. Siedź. Ale fajny bober. Ja, kurwa gryzie.
Na dzisiaj to już było wszystko. Jeśli podobają się Wam materiały CamboLife, to zostawcie suba, dajcie łapkę do góry oraz mile widziany będzie komentarz. Do zobaczenia!